Dzwoni twój telefon. Poważny, naglący głos mówi: z tej strony Centralne Biuro Śledcze Policji. Pańskie konto bankowe jest zagrożone. Potrzebujemy pańskiej pomocy w tajnej operacji. Czujesz falę strachu i poczucie obowiązku. Ale nie pomagasz policji. Rozmawiasz z przestępcą. To jest atak, który wykorzystuje zasadę autorytetu. Oszust tworzy wiarygodną historię. Haker za chwilę ukradnie oszczędności twojego życia, a jedynym sposobem na ich ochronę jest wypłacenie całej gotówki i przekazanie jej tajniakowi w celu zabezpieczenia. Wywierają ogromną presję i mówią, żebyś się nie rozłączał ani z nikim nie rozmawiał, izolując cię. To nie jest zwykłe kłamstwo. To psychologiczny exploit. Nasze mózgi są zaprogramowane, by ufać i być posłusznym autorytetom, zwłaszcza w stresie. Mundur, oficjalny tytuł, naglący ton to są klucze, które odblokowują naszą uległość. Ten atak omija wszelkie cyfrowe zabezpieczenia, ponieważ jego celem nie jest twój komputer, ale twoje zaufanie do systemu. To prowadzi do fundamentalnego pytania o bezpieczeństwo. Jak się bronić, skoro słabość nie tkwi w oprogramowaniu, ale w naszej własnej psychologii?